A ja Wam dzisiaj chcę pokazać piękny, naturalny i elegancki stroik yy, adwentowy. Więc tak, yy, kupiłam w, w sieciówce takie oto świece, cztery, yy, i taki też podstawek, taki zwykły, najzwyklejszy, ale niezwykła jest moja zdobycz, którą zbieram zawsze na wiosnę. Właśnie kalina, yy, dereń, olsza, sosna, żarnowiec, bo widzicie, wklejam wszystko i dekoruję moją naturalną.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse.